Gary Bennett.
It's the midway point of the season and every game is now critical.
To półmetek sezonu i każdy mecz będzie miał ogromne znaczenie.
Only the top two clubs in the league will gain automatic promotion.
Tylko dwa zespoły automatycznie awansują do wyższej ligi.
Sunderland are just holding on to second place, with Bolton in fifteenth.
Sunderland jest na drugiej pozycji, a Bolton na piętnastej.
A win today is not only expected, but it's essential if they're going to keep up their push for promotion.
Zwycięstwo nie jest jedynie wyczekiwane, ono jest niezbędne.
Great atmosphere, and you've got to commend the Sunderland fans.
Atmosfera jest świetna, kibice Sunderlandu zapełnili trybuny.
They have filled up the South Stand pretty much. And Sunderland, of course, will be in yellow and blue.
Sunderland zagra w żółto-niebieskich strojach.
Lee Johnson's got options, got creative players there, but the foundations have got to be there in regards of defending.
Menedżer drużyny Lee Johnson ma wiele opcji i utalentowanych graczy, ale także spore braki w obronie. Długie podanie do Charlesa i piłka w bramce.
It's a calamitous start for Sunderland.
Fatalny początek Sunderlandu. dwa do zera.
And they've got a third.
Jest i trzeci.
Too easy for Bolton.
Dla Bolton to łatwizna.
That's it. Oh, it's an own goal.
Strzelili samobuja.